Będzie innowacyjna, będzie otwarta na współpracę z rodzicami, ze środowiskiem lokalnym. Będzie tak zorganizowana praca wewnątrz tej szkoły, aby dzieci mogły się wszechstronnie rozwijać. Nie chodzi o wiedzę encyklopedyczną, ale właśnie rozwój osobowości otwartej, tolerancyjnej, obywatelskiej, patriotycznej, ale bez kompleksów, bez żadnych anty, tylko pro. Taka będzie szkoła w Gdańsku Kokoszkach, prowadzona przez Pucką Organizację Społeczną.
Nasza oferta będzie przede wszystkim skierowana na to, aby uczniowie po zakończeniu szkoły podstawowej byli przedsiębiorczy, byli kreatywni i też otwarci na potrzeby innych. Dlatego też wybraliśmy takich partnerów: Pomorską Specjalną Strefę Ekonomiczną oraz Polską Akcję Humanitarną.
Polska Akcja Humanitarna posiada sieć trenerów edukacji globalnej, którzy na pewno będą intensywnie odwiedzać szkołę w Kokoszkach. Chcielibyśmy także, aby uczniowie mieli możliwość połączenia się na przykład z inną szkołą w globalnym południu. Planujemy też intensywne szkolenia dla nauczycieli, tak aby mogli wdrażać elementy edukacji globalnej sami na lekcjach przedmiotowych.
Zajęcia w naszej szkole będą niezwykle atrakcyjne. Będziemy prowadzić program edukacji żeglarskiej, którym objęty, objęci zostaną wszyscy uczniowie. Również zajęcia kreatywności, zajęcia samodzielnego myślenia, a także zajęcia związane z edukacją globalną czy z inżynierią.
Co powinienem zrobić, żeby zapisać dzieci?
Pan wypełnić tam oto deklarację, przynieść do nas z powrotem punkt.
Tak?
Tak naprawdę najlepszym punktem informacyjnym jest nasz punkt informacyjny w Gdańskim Parku Naukowo-Technologicznym. Punkt będzie czynny codziennie. W poniedziałek, środę i piątek czynny będzie od godziny dziewiątej do godziny szesnastej trzydzieści. Dla ułatwienia, ponieważ rodzice często korzystają z takich punktów popołudniami, we wtorki i w czwartki będzie czynny od godziny trzynastej do dwudziestej pierwszej. Również do pobrania deklaracji, które rodzice będą wypełniali, są na stronie szkoły. To jest strona w w w kropka azaliowa kropka pozytywne inicjatywy kropka p l.